Te obrazy pochodzą z ulic Moskwy i Sankt Petersburga w roku 2022. Wtedy ludzie wychodzili na ulicę, by powiedzieć nie dla wojny, dla swoich ideałów, dla swojego sumienia. Putinowi udało się stłumić te protesty. Ale dzisiaj burza zbliżająca się do Władimira Putina jest zupełnie inna, znacznie bardziej śmiertelna niż tamte dni, ponieważ nadchodząca burza nie jest ideologiczna, lecz biologiczna. To jest burza pustych żołądków, niezapłaconych pensji i skradzionych przyszłości setek tysięcy bezrobotnych Rosjan. W ostatnim kwartale 2025 roku finansowe serce Rosji przestało bić. W Moskwie ma miejsce bezprecedensowa masakra w wieżach Sberbanku, znanego jako skarbiec wojenny Kremla. Prezes German Gref zwalnia 20% swoich pracowników, czyli około 60 tysięcy osób, pod pretekstem rewolucji sztucznej inteligencji. Sberbank jest główną arterią finansującą gospodarkę wojenną. Wynagrodzenia żołnierzy, pożyczki dla przemysłu obronnego, obligacje rządowe – wszystkie te elementy zamieniły się w bomby zegarowe na bilansie tego banku. W miarę jak zbliża się ogromna fala, którą analitycy nazywają kryzysem niespłacanych kredytów 2026 roku, Gref musiał pozbyć się ładunku ze statku, ale nie mógł powiedzieć: nie mamy pieniędzy. Redukujemy zatrudnienie. To wywołałoby panikę na rynku. Zamiast tego stwierdzili, że wprowadzono sztuczną inteligencję i ludzie nie są już potrzebni. Oznacza to, że 60 tysięcy wykształconych rosyjskich pracowników umysłowych nagle dołączy do grona bezrobotnych pewnego ranka. Gdzie ta czystka się odbędzie? W wioskach Syberii? Nie, w samym sercu reżimu w Moskwie, ponieważ najintensywniejsza siła robocza Sberbanku znajduje się w stolicy. Ci 60 tysięcy ludzi to wykształcona klasa średnia, która zaufała stabilności Putina, zaciągnęła kredyty hipoteczne i wydawała pieniądze w centrach handlowych. Dlaczego więc są zwalniani? Istnieją dwa przerażające scenariusze i oba są katastrofalne. Albo Sberbank desperacko tnie koszty, aby uniknąć masowego załamania kredytowego w 2026 roku, albo Kreml obniża pensje pracowników, aby przekierować każdy ostatni grosz z kasy Sberbanku na front ukraiński, tę niekończącą się machinę wojenną. W każdym przypadku rezultat jest taki sam. 60 tysięcy wściekłych, wykształconych ludzi, którzy nie mają już nic do stracenia, wychodzi na ulice Moskwy. Decyzja Sberbanku o zwolnieniu tych 60 tysięcy osób to nie tylko decyzja ekonomiczna, ale także niebezpieczny eksperyment społeczny, ponieważ Rosjanie są już źli na Sberbank. Dla nich Sberbank to nie lobby interesów, ale sponsor wojny. Co się stanie, jeśli zostawisz dziesiątki tysięcy wykształconych ludzi głodnych z dnia na dzień w sercu Moskwy? Nie trzeba wróżyć z fusów, aby znaleźć odpowiedź. Gniew Rosjan wobec Sberbanku wylał się na ulicę na długo przed rozpoczęciem tych zwolnień, ponieważ ludzie wiedzą, że Sberbank oznacza finansowanie wojny.
Oddział Sberbanku w Moskwie. Kobieta wchodzi i krzyczy, wylewając zielony płyn, który trzyma, na pracowników i maszyny. Ukrainka. Czy to tylko Moskwa? Nie. W Petersburgu 60-letnia kobieta podpala oddział banku. Ukraińska. W pobliżu Kazania koktajle Mołotowa są rzucane na budynek Sberbanku. Ludzie podpalają nawet bankomaty, z których wypłacają własne pieniądze z gniewu. Te obrazy pochodzą z przeszłości, ale mówią nam o przyszłości. Zatrzymajmy się i pomyślmy. Ci ludzie palili Sberbank z gniewu z powodu wojny, mimo że nadal mieli swoje pensje w kieszeniach. Te ataki były zapowiedzią przeszłości. Co zrobią teraz, gdy te 60 tysięcy osób jest bezrobotnych, gdy ostatni grosz zniknął z ich kieszeni i gdy nie mogą przynieść chleba do domu dla swoich dzieci? Ci, którzy kopali bankomaty w przeszłości, jutro otoczą tę wieżę. Wtedy Moskwa może płonąć, nie tylko zielonym płynem, ale prawdziwym ogniem buntu. Ale kryzys nie dotyczy tylko wież bankowych. Masakra w Sberbanku to tylko wierzchołek góry lodowej. Na ulicach sytuacja jest znacznie gorsza. Fabryki są zamykane. Stocznie stoją w miejscu i ze wszystkich zakątków Rosji, od Nowosybirska po Dimitrowgrad, wznosi się jeden krzyk. Jesteśmy głodni. Wojna Putina nie jest już przegrywana na froncie ukraińskim, ale w opustoszałych biurach Sberbanku i w kuchniach pracowników strajkujących o pieniądze na chleb. Dane pokazują dramatyczne spadki w spożyciu podstawowych produktów spożywczych przez Rosjan. Zakupy mleka, sera, a nawet ryżu spadły o 10%. Kiedy społeczeństwo nie może sobie pozwolić na ryż i mleko, to nie jest spowolnienie gospodarcze, to jest nędza. A ta nędza nie jest już cicha. Spójrz na ekran. To jest Nowosybirsk, mroźny listopadowy poranek. Naprzeciwko policyjnego kordonu ta kobieta w różowym kapeluszu, Elena Jun, wykrzykuje gniew narodu przez megafon.
Сколько можно нас грабить? Нас откровенно и нагло грабят. Были передовой страной почти по всем показателям. Впереди планеты всей. Мы уже почти до 70% зарплаты отдаем на налоги.
To nie są słowa agenta, to jest krzyk matki, której pieniądze idą na rakiety Putina i która nie może przynieść chleba do domu. Stawki podatkowe, wysokie koszty życia i niekończąca się wojna zapędziły Rosjan w kozi róg. Epicentrum kryzysu znajduje się w sercu rosyjskiego przemysłu. Kiedy banki w Moskwie zostały opróżnione, aby sfinansować wojnę, koła fabryk i miast przemysłowych zatrzymały się. Ogień rozprzestrzenił się z placów na fabryki. Spójrzmy na dumę Rosji, przemysł obronny, stocznię petersburską. Raporty potwierdzają, że rosyjskie stocznie są na skraju upadku z powodu kryzysu w przemyśle obronnym.
Co gorsza, statki borykają się z błędami w konserwacji w portach i nawet grozi im zatonięcie z powodu zaniedbań pracowników, którzy nie otrzymują wynagrodzeń, a ich morale jest na dnie. Czy to tylko statki? Nie, energia jądrowa również się załamuje. Spójrzmy na mapę na zachód, do Dimitrowgradu. To jest rosyjskie miasto atomowe. To centrum słynnego projektu MBIR, wielozadaniowego szybkiego reaktora badawczego, którym Putin chwalił się przed światem, mówiąc: Zachód będzie nam zazdrościł. Ale projekt Putina utknął. Dlaczego? Ponieważ 300 pracowników strajkuje. Inżynierowie jądrowi i pracownicy rozpoczęli strajk, ponieważ nie otrzymali wynagrodzenia od 3 miesięcy. Firma jest winna 100 milionów rubli. Państwo, które twierdzi, że jest największą potęgą nuklearną na świecie, nie może zapłacić pensji pracownikom budującym jego najbardziej strategiczny reaktor atomowy. To wyraźny znak, że skarbce są puste, a domino nadal się przewracają. Na Dalekim Wschodzie pracownicy elektrowni cieplnej Primorskaja Gres śpią na betonowych podłogach. Pracownicy zatrzymali kotły i zaczęli spać na betonowych podłogach, ponieważ nie otrzymali wynagrodzenia. Teraz musimy zadać sobie pytanie, dokąd idzie człowiek, gdy traci pracę, wynagrodzenie i przyszłość? Głód i rozpacz pchają ludzi na ulicę, ale jeśli nie znajdą tam nadziei, to trafiają w najciemniejsze miejsce. Wiadomości z Rosji są przerażające. Pracownicy nie mówią już tylko zastrajkujemy. Podejmują znacznie bardziej przerażające działania. Gospodarka jest tak zablokowana, że firmy wracają do gospodarki barterowej z lat 90., ponieważ nie mogą znaleźć gotówki. Pieniądze zniknęły, system się załamał. Pozostali tylko ci bezradni ludzie na dachach. Teraz jest tylko jedno pytanie, które musi zadać inżynier nuklearny w Dimitrowgradzie, który nie otrzymał wynagrodzenia, bankier w Moskwie, który został wyrzucony na ulicę i emeryt w Syberii, który nie może kupić ryżu. Gdzie są nasze pieniądze? Drukarnie Banku Centralnego Rosji pracują 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Ropa nadal wydobywana jest z ziemi. Dlaczego więc gigant taki jak Sberbank dokonuje największych zwolnień w historii? Dlaczego mówią, pieniądze zniknęły? Odpowiedź uderzy Rosjan jak cios w brzuch. Pieniądze nie wyparowały, zostały przetransferowane przez zdradę. Kasy Sberbanku zostały opróżnione, nie dla Rosjan, ale dla nowych właścicieli Kremla w osi zła. To, co zobaczymy, gdy podniesiemy tę kurtynę, to nie tylko kryzys gospodarczy. To historia sprzedaży suwerenności Rosji do Chin, Iranu i Korei Północnej. To jej przekształcenie w państwo wasalne. Najpierw obalmy mit, że banki nie upadają. Historia światowych finansów jest pełna cmentarzy pokazujących, jak giganci uznawani za zbyt duzi, by upaść, zamieniali się w pył i dym z dnia na dzień. Kiedy Lehman Brothers upadł w 2008 roku, zarządzał aktywami o wartości 600 miliardów dolarów.
Tego dnia świat myślał, że to niemożliwe. Ale upadek Lehman Brothers był spowodowany jedynie złymi kredytami hipotecznymi. Dziś sytuacja Sberbanku jest znacznie bardziej toksyczna niż Lehman Brothers, ponieważ pozycje pojawiające się jako aktywa w bilansie Sberbanku są puste. Komu Sberbank udzielił pożyczek? Do firm zbrojeniowych, których czołgi zostały zniszczone na ukraińskich równinach, do fabryk, które nie mogły eksportować i musiały zamknąć się z powodu sankcji, teraz do kredytów mieszkaniowych, które udzieliła 60 tysiącom zwolnionych pracowników. We wszystkich tych przypadkach szansa na spłatę wynosi zero. Analitycy ostrzegają, że Sberbank jest obecnie technicznie niewypłacalny. Nie ma ani jednego banku w historii świata, który przetrwałby z 40% swoich aktywów zamienionymi w obligacje śmieciowe. Zwolnienie 60 tysięcy osób przez Germana Grefa, podczas gdy ogłasza rewolucję AI, nie jest wizją technologiczną. To próba wyrzucenia łodzi ratunkowych z tonącego statku. To pułapka płynności. Więc gdzie jest państwo, gdy bank tonie? Dlaczego Putin tego nie ratuje? To jest najciemniejszy punkt. Państwo sprzedaje własne zbawienie. Rosyjski Fundusz Dobrobytu Narodowego i Rezerwy Złota, znane jako jego ubezpieczenie na wypadek katastrofy, topnieją. Dane nie kłamią. Rosyjskie Ministerstwo Finansów doświadczyło niewyjaśnionego spadku rezerw złota w ciągu zaledwie ostatnich 3 miesięcy. Dokąd trafiają te rezerwy złota? Na londyńską giełdę papierów wartościowych? Nie, jest zamknięta. Te rezerwy złota lecą do Teheranu i Pjongjangu. Policzmy i zobaczmy, dokąd idzie pensja Iwana. Naszym pierwszym przystankiem jest Korea Północna. Rosja sprowadziła tysiące żołnierzy z Korei Północnej, aby wypełnić lukę na froncie. Według raportów wywiadowczych Pjongjang płaci około 2000 dolarów za żołnierza miesięcznie. Podczas gdy nauczyciel w Moskwie zarabia 600 dolarów, Kim Jong-un płaci 2000 dolarów za północno-koreańskiego żołnierza, który nie mówi po rosyjsku. Dodatkowo Rosja dostarcza Pjongjangowi technologię rakietową i pomoc żywnościową. Odprawa tego rosyjskiego pracownika umysłowego zwolnionego z Sberbanku faktycznie finansuje północno-koreański program nuklearny, ograniczając własnych obywateli, aby wyżywić armię innego dyktatora. Jeśli to nie jest zdrada, to co nią jest? Naszym drugim przystankiem jest Iran. Te drony Shahed atakujące ukraińskie miasta nie są darmowe. Iran jest krajem objętym embargiem i nie chce rosyjskich rubli. Chcą twardej waluty, czyli dolarów lub złota. Gotówka z kas Sberbanku płynie do Teheranu. To nie wystarcza. Najbardziej zaawansowane rosyjskie myśliwce Su-35 są wysyłane do Iranu. Podczas gdy Rosjanie nie mogą wypłacić swoich pieniędzy z własnego banku, Kreml przekazuje miliardy dolarów w złocie i technologii do mułów w Teheranie.
Cenę tego handlu płaci ciocia Dasza, która nie może znaleźć sera na rynku. A nasz ostatni przystanek to Chiny. Iran i Korea Północna to tylko wierzchołek góry lodowej. Prawdziwy duży wąż jest podłączony na wschód, do Pekinu. Prawdziwym zabójcą Sberbanku i rosyjskiej gospodarki nie są zachodnie sankcje, ale przyjazna eksploatacja Chin. Po zerwaniu z Zachodem Putin przekazał klucze do Rosji Xi Jinpingowi. Obecnie Rosja jest zmuszona sprzedawać swoją ropę i gaz do Chin po kosztach 30%, czasami 40% poniżej światowej ceny rynkowej. Dlaczego? Bo nie ma innego kupca. Chiny o tym wiedzą i wykorzystują Rosję do cna. Jedną z największych dziur w bilansie Sberbanku jest zależność od juana. Rosyjskie banki zwróciły się ku juanowi, ponieważ mają zakaz używania dolara i euro. Ale Chiny manipulują wartością juana, a rezerwy Rosji są na łasce Pekinu. Czy Chiny sprzedają technologię Rosji? Tak, ale po wygórowanych cenach. Rosyjski przemysł stał się zależny od chińskich dostawców. Fabryka samochodów w Moskwie musi błagać Chiny o części, a Chiny żądają zapłaty z góry. Dlaczego Sberbank ma problemy z gotówką? Ponieważ rosyjskie firmy wysysają całą gotówkę z rynku, aby zapłacić chińskim dostawcom. Rosyjskie złoto jest sprzedawane, aby zapłacić za towary z Chin, które często są niskiej jakości. To nie jest partnerstwo, to jest operacja duszenia. Chiny nie chcą, aby Rosja wygrała. Chcą, aby Rosja pozostała słabym, zależnym i bezradnym państwem satelickim, które dostarcza im tanie surowce. I właśnie teraz osiągnęli dokładnie to. Teraz połączmy wszystkie elementy w całość. Dlaczego zwolniono 60 tysięcy pracowników Sberbanku? Ponieważ ich pensje miały trafić do kieszeni północno-koreańskich żołnierzy. Ponieważ ich odprawy miały zostać wypłacone irańskim producentom dronów. Ponieważ ich przyszłość miała zostać przeniesiona do Pekinu jako marża zysku chińskich przemysłowców. German Gref kłamał, mówiąc: przechodzimy na technologię. Prawda jest taka, że Rosja jest bankrutem. Nie tylko na papierze, ale także moralnie i strategicznie. System, który wyrzuca swoich obywateli na ulicę i rozdaje swoje ostatnie złoto obcym reżimom, nie jest supermocarstwem. To skolonizowane, wyczerpane, upadłe państwo, które wypowiedziało wojnę własnym obywatelom. Banki upadały wcześniej na całym świecie, ale żaden bank nie zbankrutował, gdy państwo za nim oddawało wszystkie swoje aktywa innym krajom jako trybut. To nie jest tylko kryzys finansowy. To dowód na to, że rosyjski naród jest wydawany jak drobne na stole Chin i Korei Północnej przez własnych przywódców. I pamiętajcie, kiedy banki upadają, najpierw jest cisza, potem zaczynają się kolejki. Operacja cięcia kosztów Sberbanku była w rzeczywistości ostatnim paliwem dla wojny. Wzięli z kieszeni ludzi i włożyli do czołgów na froncie. Ale jest jedna rzecz, o której zapomnieli. Nie można walczyć na pusty żołądek. A na końcu te kolejki zamieniają się w rozwścieczone tłumy, które atakują nie oddziały banków, ale budynki rządowe.
Upadek Sberbanku to ostatni oddech finansowej suwerenności Rosji. Pozostała tylko pusta skorupa, kolonia Chin. Złoto Rosji zniknęło, pieniądze Rosji zniknęły, a teraz odchodzą także ludzie Rosji. Co pozostało? Tylko dług, wstyd i nadchodzący bunt. Wojna nie toczy się już na ukraińskim froncie. Wojna jest w rosyjskich fabrykach, bankach i pustych lodówkach. A w tej wojnie Putin nie ma szans na zwycięstwo. Rosja rozpadła się od środka. Co o tym myślisz? Twoje opinie są dla nas bardzo cenne i czekamy na twoje komentarze. Dziękujemy za wybór PPR Global. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się. Trzymaj się. Trzymaj się.